Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj witam się z Wami Czupiradło. Myłam włosy i zobaczcie, teraz mam całe naelektryzowane. Witam się z Wami w kolejnym vlogu. Na wstępie zapraszam do subskrypcji oczywiście. Jakbyście byli tacy mili, bo dużo z Was ogląda i nie subskrybuje nas, także kochani, kochani, nie ociągajcie się. Witam się z Wami sama, a nie, tak naprawdę nie sama, bo witam się z Fabulkiem. Jesteśmy tradycyjnie już na dłuższym spacerku z rana, ale zaraz wracamy, bo czekamy na dostawę psiego bufetu. Także zobaczymy, jak Leoś zareaguje na psi bufet. Czy będzie zadowolony, czy będzie chciał jeść. Bo zamówiliśmy coś specjalnie dla niego, ponieważ on kocha wołowinkę. No i zobaczymy, jak tam mu posmakuje, czy będzie sukces, czy nie. Czy będziemy nadal gotować. Znaczy gotować na pewno mu będziemy i tak, i tak, ale myślałyśmy o tym, żeby mieszać. Także zobaczymy, czy się da troszkę nabrać, czy też nie. Powiem Wam, że mi tutaj już zaczęły jakieś syfy wyłazić, ale to chyba dlatego, że latem tak się nie chciało żreć słodyczy. A teraz przyszła już jesień. No i co? I w Lidlu pojawiły się moje ukochane dominoski. Ale to muszę Wam pokazać, chyba wpierdzieliłam wszystkie już wczoraj. I chyba nie mam żadnych. Ale dzisiaj mamy sobotę. Mamy piękną pogodę z rana. I niestety jutro już ma padać, także no tyle by było z tego naszego słonka. Póki co. Ale następny weekend ma być przepiękny. A my będziemy mieli gości, także może coś fajnego porobimy. Coś ponagrywamy, to na pewno. No a póki co my korzystamy z Fabciem z pogody, a Was zapraszam do oglądania tego vloga. Jeszcze Wam pokażę, że ja się ubrałam w kożuszek i w ugi. A powiem Wam, że wcale nie jest tak aż zimno, wieje i no nie jest tak ciepło jak ostatnio, 20 stopni, czy tam 22, o fabula, ale no jest fajnie, bo jest słoneczko, tak, ale nie jest aż tak mroźno, myślę, że normalne adidasy by wystarczyły, nie ugi, ale ja lubię, jak jest ciepło. Powiem Wam, że mam dylemat co do tej kurtki, bo to jest rozmiar większy i ona na długość jest nawet troszkę za długa, ale no jest problem tutaj z zapinaniem. Pomeraniany mają taki właśnie większy tutaj ten barki jakby, no i ciężko im dobrać właśnie ubranko takie, żeby było tutaj dobre w szyi, nie? Tutaj w barkach. No i teraz nie wiem właśnie, czy mamy to zostawić, bo tam jest opcja też uszycia w tym Bay Label, to jest polska marka. Można poprosić o uszycie na miarę, ale co jeżeli będzie nadal niedobre, a nie można zwrócić? Nie wiem. Madzia pojechała gdzieś, jak teraz wróci, to jeszcze raz przymierzymy, ale to chyba tylko nadaje się na założenie bez sweterka, więc trochę ogólnie słabo.
No nie wiem, zobaczymy. Bo ogólnie wzór jest przepiękny. I smyczkę zostawiłyśmy. Ale no zobaczymy, co zrobimy z tą kurteczką. No i przyjechało co? Psi bufet. A kto tu go pilnuje już?
Największy żarłok w tej rodzinie.
Nie poszliśmy tak? Od razu odpakowywać. Jestem zniesmaczony, tak? Musimy iść odpakować. Mhm. A Fabciuś nawet nie zauważyłeś, że co to przyszło.
Amciu przyszło, psi bufet.
Jeszcze Losiek musi przyjść, bo Losiek jeszcze nie zna.
Leosiek, chodź zobacz, co przyszło, paczka.
Co to przyszło, chłopaki? Hmm? O, ten to najbardziej by chciał. Widać, widać, że największy żarłok. Widać. Aha. To jest Guciusia ulubione jedzonko, powiedz, tak? Ty kochasz psi bufet, co? Chodź, otworzymy. Zobaczymy, co tam przyszło, tak? Bo są nowości, powiedz Guciuś.
Będą nowości?
Są nowości.
To już pomagamy z Guciusiem. Guciuś mój jest kochany. Nasze jedzenie w skrócie, ulotka jak zawsze. Tutaj mamy zapakowane. O, dużo ryby.
Są przysmaczki.
Dużo ryby, smaczki ulubione. A gdzie jest Losiek? Tam się schował. Tak, smak.
Ale Ośka nie interesuje.
Świeże jedzenie testowane przez nas, czyli właśnie pracownicy jedli psiego bufetu to jedzenie.
Dobra, no otwieramy.
No bo ja tak zastanawiam, czy mogę spróbować. Nie wiem, dajcie znaka w komentarzu, czy powinnam spróbować. O, tam co tam jest, patrzcie. O, jakieś nowości przyszły. O, już widzę coś nowego. Wołowelowe.
Zobaczymy, czy Leosiowi posmakuje.
O, Leoś, dla ciebie, zobacz. Leoś, zobacz, co przyszło. Niam, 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 niam.
A Leosiek ma w D.
Wołowelowe. I takie przyszło, Fabciuś.
W D.
Indyczy kąsek twój ulubiony.
No zobacz, co to przyszło, Leośku.
I kulce piecone te z psy słodzone. Zobaczcie. No i tu smaczki są.
No ci to uwielbiają. No.
Smaczki.
No.
Amciu przyszło, Fabcia i Leosia i Guciusia, tak?
A Leosiek chyba jednak zostanie przy wołowince.
Hejka, hejka, a ja teraz się witam z Wami z fajnej klatki w Poznaniu. Dawno na takiej nie byłam. Zobaczcie, nie wiem, czy dam radę Wam to pokazać. Jakie schody. Wow, dawno nie byłam w takiej starej kamienicy, a przyjechałam na poprawkę mojego tatuażu do naszego tatuażysty. Także jestem w Poznaniu w centrum. Kina została z chłopakami, ponieważ jeszcze nie zostawiamy ich we trójkę razem. Na chwilę byli zostawieni, ale lepiej nie ryzykujemy, w sensie, żeby tam Leoś nie psocił chłopakom, także jeszcze wszystko tak jakby, wiecie, mamy pod kontrolą. No i wracam do domu i będziemy się odzywać. A tu mi wpadł oczy fajny sklep Wow Korea. Widzę, że są też kursy języka koreańskiego i są mochi mochi. Może zobaczymy coś ciekawego na miejscu. Także chodźcie, wchodzimy.
Wow, dzień dobry. Wow, jaki spory market koreański. Nie wiedziałam, że tutaj mamy takie miejsce w pobliżu, także sobie obczaimy. Ale duży wybór mochi mochi. Może coś kupię i wam pokażę w domu, co kupiłam. Wow, mega duży wybór. My uwielbiamy takie klimaty. No i słuchajcie, wyszłam właśnie z Wow Korea. Nie byłabym sobą, coś tam pokupowałam, także pokażę wam w domu, jak wrócę. Nie byłabym sobą, puścić Kicię samą na zakupy, to wiecie, jak to się kończy. Ale kupiłam jakieś nowości, także sobie spróbujemy. Zaraz pokażę wszystko wam w domu. A tu wam pokażę przepiękną pogodę w Poznaniu. Okrąglak słynny. Tak się prezentuje. I w tej okolicy jest właśnie ten Wow Korea sklep. Dam znać w domu po spróbowaniu, czy polecamy, czy nie, ale były też fajne ceny, także nie naciągali, nie naciągali, także cenowo super. Stwierdziłam, że tak na szybko wam przerwałam nagrywanie, więc chciałam właśnie dodać, że wrócę do domu, zrobimy ten food haul, co kupiłam z Wow Korea, no i potem się wypowiemy, czy w ogóle są te rzeczy smaczne. A jeszcze przy okazji będziemy mieli gości niedługo, będziemy miały gości, także może gościom też coś damy spróbować i zobaczymy, czy im posmakują te gadżety z Korei. No i faktycznie cenowo super ten sklep. A ja już idę do autka, wracam. Kinia napisała, że chłopaki tęsknią. No, także troszkę się ze mną pieski zżyły. I później jadę jeszcze z Kinią w jedno miejsce, zabierzemy was ze sobą. Może coś dzisiaj zjemy ciekawego w tym vlogu. W końcu dawno nic nie było do jedzenia, nie?
No i Madziula przywiozła zakupki.
Może pokażę, co byłam poprawiać. To byłam tutaj tą buźkę Balwina poprawiać, bo troszkę była w niektórych miejscach mi się poprzerywała. Także
No zobaczymy, jak się zagoi, ale wygląda super, no.
no. Tak, jest bardziej wyrazista i grubsza ciutka. Tu mam oczywiście tematyczną torebkę. Tu mam bransoletkę od Kini dostałam.
Tu mamy Gucia, tu mamy Fabcia.
Tu... A co Gucci mamy?
Bransoletka jest z Timu.
Timu.
Pokaż ją.
Timu mam bransoletkę, zobaczcie. Chodź, Leosiek.
Bo zamawiałyśmy ubranka dla Leośka, ale to może wam pokażemy właśnie później.
No.
O!
Chodź. Zobaczcie, jakie fajne gadżety.
Jest też Lelosiek też tutaj.
Bubble tea. Nie mogła się obyć bez bubble tea.
Uuu, co to? Lady Boba.
Lady Boba.
O Jezu. Mochi Roll, Cherry Blossom.
Cherry, cherry. Wisienki oczywiście muszą być. Tutaj mam takie coś, zobaczcie.
O Jezu.
Pani powiedziała, że to się wciąga, że to jest mokre i wilgotne, w ogóle jakieś...
Co? A to nie jest to, co Chloe miała?
A może, nie wiem, w każdym razie dużo sztuk powiedziałam, że będziemy mieli gości, także będą próbować, dadzą znać, czy też im to smakuje.
Boże, jakie dziwne.
I tu mam jeszcze...
O.
Dziewczyny przede mną brały Koreanki, także stwierdziłam, że też wezmę coś nowego. To jest też pewnie jakaś odmiana. Właśnie my lubimy z tym sweet bean sauce.
A soybean sauce, no, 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 no.
No.
No i to oczywiście wzięłam nasze noguri chapaghetti.
O, Neoguri było. A wziąłeś spicy tym razem.
Wzięłam spicy, bo w końcu nie wiem, jakie my w końcu jemy.
Nie, my mild miałyśmy.
Aha, mild też było. Powiedziałam, że dobra cena, chyba nie wiem, czy pomówiłam, czy nie, tam chyba po 7 zł one były, także naprawdę za te wszystkie zakupy.
O, Leosiek był. Dla Leośka nic nie ma powiedzieć, tak?
Dla Leośka nic nie ma za to wszystko.
O, i właśnie tutaj jest ta bluzeczka z Teamu jedna z wielu.
Tak. Za to wszystko 50 zł, także myślę, że chyba spoko.
<laughs> I Guciuś też myśli, że coś dla niego, tak? A Leośka jeszcze raz pokażemy? Pokaż tu, o.
Ale fajny jesteś, pokaż się.
No. Takie fajne ubranko.
Ogonek, melek. No.
No, to wszystko.
A będziemy testowały pewnie dzisiaj też w filmiku pokażemy, jak to smakuje.
Pewnie, znaczy ja zaraz chcę zobaczyć, co to jest, to jelly straws.
No właśnie, to. Dobra, to zaraz nagramy to.
Jest, to jest płynne faktycznie coś.
No właśnie nie wiemy, co to jest. To jest jelly. No to co to, jelly belly?
Mhm.
Pani w sklepie nie potrafiła mi do końca opisać, jak to smakuje. Natomiast jest napisane, gdzie to jest?
A to była Polka?
Jelly straws. Tak.
Czekaj, jakie tam są smaki? Jabłkowy? Truskawkowy? Dobra, daj truskawkowy mi.
To jest truskawka? No to jest malina. Która jest malina? Które...
Aha, malina nie ma. A jest malina.
No, nie wiadomo, która malina, która truskawka. Dobra, próbujemy jedną chyba.
No nie. Malina to myślę, że to będzie to. To ja biorę malina.
To nie. Wciąga się jakoś. Wciąga się.
Boję się, co to jest.
Ząbkami trzeba pewnie nadgryźć. I wciąga się, pani powiedziała. Nie idzie otworzyć. Tak to wygląda jak coś.
Mam przyjść po nożyczki, wiecie?
A ja mam tutaj właśnie te mochi. Oj, przepraszam was. Mochi, mochi. Także od razu otwieram mochi. Od razu z wami to otwieram. Nie będę czekać. Nie ma na co czekać. No i zaraz wam pokażę, jak to wygląda. O, są o wow, one są dosyć duże. Powiem wam, że nie wyglądają chyba jak na zdjęciu.
To jest okropne, to jest jak boba chyba. To jest jak boba.
Pokaż no.
Mhm.
Co to jest boba? Nie smakuje. Jaki smak? Nic nie nagraj. To tyle wciągnęła, mówi, że nie smakuje.
A to nie chodzi, że nie smakuje, tylko konsystencja tego jest okropna.
Galaretka.
Mhm.
Czyli galaretka. Pytam pani, czy to jest galaretka?
A ty pokazywałaś, jak się dzisiaj ubrałaś w te spodnie? Z Urbana? Ładne. Pierwsza raz je założyła w ogóle?
Nie ma. Pyszne.
Nie, takie bezsmakowe trochę.
Stylizacja tak dzisiaj. New Balance. Urban jest Kitty. No, także teraz testujemy to.
Dalej, bo mi zimno już tu.
Chodź. Wow, mochi roll! Takiego jeszcze nie miałyśmy mochi rolla. O, czekajcie.
Poczekaj, bo chciałam pokazać.
Mochi roll, mówię, troszkę się różni niż na zdjęciu.
Ale tylko troszkę, no.
No dobra, o,
Sama się ufajdałaś tym. O Jezu, to jest takie właśnie w konsystencji, takie uff.
O. Chłopaki, co to jest?
Mhm.
Ja próbuję pierwsza.
Leosia w ogóle to nie interesuje.
Pyszne.
Ja chcę tylko gryza tego.
Lepsze niż tamte normalne.
Ja za mochi nie przepadam ogólnie.
Nie no, fajnie smakuje, nie? Sztos. Dla mnie mochi rolle. Jak gdzieś będziecie mieli przy okazji możliwość kupić, to kupcie. I cherry smak. <clears throat> Te żelki też to dla dzieci pewnie bardziej.
Żelki?
<laughs> Żelki, jellies. Nasze dzieciaki tego nie chcą jeść, ale no. Także zbieramy się dalej, lecimy dalej, będziemy się odzywać. Tak, a teraz chillik.
Wybrałyśmy się do sklepu i zabrałyśmy ze sobą Leośka, żeby przyzwyczajać go troszkę do jazdy samochodem, bo troszkę się jednak denerwuje, jak jeździ autkiem. Nie podoba mu się to do końca. Także stwierdziłyśmy, że musimy częściej go zabierać na przejażdżki. O, teraz ziewa. I stoimy w korku.
Ja powiedziałam, że w tym filmiku mam nadzieję, że będzie jedzenie, bo dawno jedzenia nie było, ale słuchajcie, byłyśmy z Leosiem, już nie do żadnej knajpy nie wjeżdżałyśmy, a poza tym Kinia ma ochotę na Mustafa kebab z Berlina, także nie ma go w Poznaniu.
Kurde no. Chyba musimy jechać do Berlina, ale wysłałam ci właśnie dzisiaj na Insta, że ktoś poleca inny kebab w Berlinie, gdzie nie ma kolejek, także może my tam się wybierzemy, jak pojedziemy, bo w planach jest jechać.
A tu alternatywa nowość z Żabki.
Także zobaczymy i damy znać, no nie wiem, czy to będzie dobre, bo powiem wam, że w zestawie Bambi te trójkąciki są okropne.
McCain.
No i <laughs> ta pizza od Kizo jest spoko, powiem wam.
Dobra na szybką pizzę, jak się chce, nie?
Jak chce się coś zjeść na szybko, to nie jest zła. Powiem wam, że my też czasami jemy właśnie takie syfy. Tutaj mamy całą apteczkę. Ale chciałam wam pokazać, że kupiliśmy jeszcze coś takiego z polecenia pani Grumerki. Nie wiem, czy tu złapie mi ostrość cholercia. O, teraz. Jest to srebro koloidalne do przemywania właśnie oczków pieskom. O, patrzcie, słyszycie, kto szczeka? No. Rozbrykał się mały. No i teraz powiem wam, że przyszedł czas, ta godzina, gdzie porcjujemy leki przed podaniem kolacji. Także mam 3 miseczki, bo już jest ich 3, także mamy 3 miseczki. Mamy to dla Leosia akurat nie, ale Leoś też w strzykawce przyjmuje lek. Ale nie, mamy leki na serduszko dla Fabcia, dla Gucia i dla Leoncia. Także muszę wziąć nowe opakowanie.
Bo jedno już się skończyło. Także mamy dla Fabcia, dla Gucia. Guciuś dostaje też na siusianie, ale też widzę, że muszę wziąć nową tableteczkę. I tutaj on dostaje 1/4. Kurde, powiem wam, że no, te pieski mają jednak jakieś takie swoje schorzenia, które trzeba leczyć. Nie ma co bagatelizować, jeżeli macie jakieś niepokojące objawy, znaczy pieski mają niepokojące objawy, to trzeba iść do weta i to sprawdzić. Nawet jeżeli nie mają niepokojących objawów, tak naprawdę wam powiem, bo Fabio nie miał w ogóle niepokojących objawów, że ma coś z sercem. Dopiero na jakiejś kontroli wyszło, że jakieś tam szmery pani usłyszała, no i poszliśmy na echo serca i faktycznie okazało się, że ma lekką arytmię. U Gucia też się okazała lekka arytmia, te ciśnienie, także chodźcie, sprawdzajcie serduszka waszych piesków, no bo dzięki lekom będą mogły dłużej na pewno żyć. A większość piesków ma problemy niestety właśnie z serduszkiem, tym bardziej tych małych ras. No więc tak, mamy na serduszko, Leoś ma też na serduszko, ale ma też na tarczycę, bo ma niedoczynność tarczycy, tak jak mówiliśmy. Ale my wkrótce idziemy też na badanie z nim i zobaczymy, czy coś tam jeszcze wyjdzie, czy nie wyjdzie. On ma ogólnie, nie wiem, czy wam mówiliśmy, ma strasznie zaniedbane ząbki. I te ząbki ma tak naprawdę do usunięcia, ale no jego badania były w tak kiepskim stanie, no że tych ząbków na ten moment nie dało się usunąć, więc zobaczymy. Stresujące to jest na pewno. Jeżeli pies ma złe wyniki badań i trzeba go będzie położyć do narkozy, no to na pewno tego nie zrobimy. Ale nawet jak będzie miał dobre wyniki, to tak jak mówiliśmy wam, jeżeli chodzi o narkozę, to się bardzo stresujemy, także no nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie jest to fajna wizja, ale naprawdę ząbki to masz takie, powiedz, nie? Strasznie, no nie wiem, tak go ludzie zaniedbali, że no jak sobie pomyślę, to naprawdę płakać się chce, bo nie wiem, jak można tak zaniedbać psa. No, tym bardziej takiego fajnego, malutkiego pieska, tak przekochanego, który no, brak słów, powiem wam. No nic, ja szykuję dalej tutaj leki, jedzonko i będziemy się później odzywać jeszcze pewnie, bo muszę tutaj naszykować wszystko. I też wstawiłam, powiem wam, te trójkąciki, także damy znać, jak te trójkąciki. No i dobra, jeszcze wam pokażę. To jest ta wołowinka, którą my gotowałyśmy.
<laughs> Ostatnio spojrzałam, że kupiłam wołowinę za 100 zł za kilogram dla piska, no ale cóż, no. Nie patrzyłam na cenę w ogóle. I tutaj jest to wołowelowe z psiego bufetu, także zobaczymy, czy Leoś to zje, czy nie, bo on nie lubi właśnie takich za bardzo mielonych rzeczy. Także nie wiem, jak to będzie. Zaraz mu... Aha, tu jest jeszcze groszek i marchewka, on tak... On woli batata tylko. Także no, daję jedzonko. Aha, jeszcze chciałam wam powiedzieć o Guciu, że Guciuś niestety od tych leków, które przyjmuje, troszkę przytył, bo ma większy apetyt, mimo to, że mu ograniczamy to jedzenie już, bo jest naprawdę za gruby i musi schudnąć. Także ma też treningi na ogródku go trenuję teraz trochę, żeby troszkę więcej się ruszał, bo on ma problem też z chodzeniem, wam mówiliśmy, także no, musi więcej chodzić i troszkę więcej ruchu, mniej na rączkach, bo on naprawdę przesadza, wam powiem. No. Muszę wam powiedzieć, że mamy niemały sukces. Leośko chce więcej, a już wyjadł całą miseczkę. Tak? Psi bufet smakuje jednak, tak? O, szukam więcej. No to super, zjadłem z marchewką i z groszkiem, tak? Leosiek. Super piesek, tak? Pyszne. Smakuje. A kto tutaj idzie do nas? Fabciuś też idzie, tak? Też smakowało? Wszystkim smakuje psi bufet, naprawdę. Powiem wam, że wcześniej takich sytuacji nie było, żeby zastawać takie miski, bo Fabcia i Gucia wygląda dokładnie tak samo.